Siemano widzowie, witam was na moim kanale. Yy, jesteśmy na mapce jak zawsze Szpakowo jeden jeden. Słuchajcie, mamy październik, dziewiąta rano, czternaście tysięcy na koncie. Piesek nasz tutaj chodzi. Yy, I słuchajcie, na początek dzisiaj muszę pojechać yy, zawieźć wodę dla krów. To jest na początek. Boże, jaki ten traktor brudny cały. Ja łąkę wapnowałem tam z tyłu, wiecie, i... No dobra, to pierwsze co, to jednak umyjemy troszkę ten ciągnik. Czekajcie, tylko tutaj zwiększę głośność, bo ja tutaj e, jak grałem sobie prywatnie, to sobie tutaj troszkę wyciszyłem. O tak. Dobra. Dobra, pojedziemy, umyjemy go najpierw, nie? A potem taka mgła delikatna jest. Potem wam tutaj pokażę wszystko, co zrobiliśmy. Na początek musimy wodę krowom dać, bo zapowiada się dosyć ciepły jak na październik dzień. I wiecie, niech ten fendt sobie chodzi. Niech się zagrzeje trochę. Ten obciążnik tak samo brudny. No nic, troszkę go umyjemy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. <coughs> Dobra, tu z tyłu też tak na tych zaczepach. Dobra. Niech będzie. E, słuchajcie, no i co? Lecimy, damy wodę, a potem tak, mamy dzisiaj opryski. E, i będziemy gnojowicę na łąkę też e, dzisiaj roz, rozlewać. E, na tą jedną. To jest plan na dzisiaj, słuchajcie. Czekajcie sobie tędy tak delikatnie przyjadę, żeby tu nikogo nie zawadzić. O, bardzo dobrze. Podjedziemy, podczepimy. Ile tutaj tej wody jest w tej beczce? Jest cała beczka, dobra. No i słuchajcie. E, troszkę tutaj prac już porobiłem też. Ujeju. Przepraszam.
No ale co jest, czemu nie ten nie pojedziesz ty, gościu? Bananowy. Jedziesz, jedziesz, chłopie. Dobra. O, tu jedzie, sorry, dzięki. Kurde, jaki tutaj ruch, zobaczcie, dzisiaj rano. Chyba wszyscy do roboty jadą, czy coś, nie wiem. Gdzieś się śpieszą, gdzieś się śpieszą ludzie. E, słuchajcie, czekajcie, tutaj wjedziemy. Dzisiaj, e, tak, gnojowica na łąki pójdzie, nie? O kurde, zostawiłem tu otwarte ten dla byków. No nic. E, gnojowica na łąki. I przede wszystkim opryski żyta musimy zrobić, bo tam, żeby nasze żytko było piękne i ładne. Dobra, wodę wylejemy, czekajcie. Niech się tutaj wylewa ta woda. Animacji oczywiście nie ma, ale... Dobra. Z tego co widzę się nalało. Jak tam, byczku? Nasz byczek, słuchajcie, ma już... Ile ty masz, gościu? No ja wiem, ja wiem. Czekajcie, jak tutaj najechać na niego? No nie, dobra. W każdym bądź razie troszkę już nasz byczek ma. A dokładnie wiecie ile ma nasz byczek? Nasz byczek ma siedemnaście miesięcy, czyli za pięć miesięcy będzie można go sprzedać. dwadzieścia kogutów będę miał. Eee, niedługo. Ciekawe ile tam za koguta było, że można było go oddać do rzeźni. Muszę sobie też to zobaczyć, sprawdzić, bo nie jestem pewien. Słuchajcie, w sumie to ja tą beczkę tutaj zostawię, bo tak naprawdę to ja i tak jej nie potrzebuję. O. Nie, ona se tu stoi. <clears throat> Ona i tak jest, jeszcze jest pełna. A nie będzie mi tam na gospodarstwie przynajmniej zawalać. Dobra, zamkniemy tutaj pastwisko. Czekajcie, pastucha przewiesimy. Dobra, niech se będzie to tak jak jest. Słuchajcie, a my lecimy dzisiaj. Lecimy dzisiaj na opryski. Opryski, które myślę sobie polecimy Zetorem. Dobra, dzięki. Dobra, ale powiem wam szczerze, ten Zetor nasz, którym będziemy robić opryski, on już jest praktycznie na sprzedaniu. Ja już mam go dość. E, patrzyłem tam, żeby te hamulce zrobić, tego to po prostu jest taki, to jest taki typ ciągnika, tego się nie da zrobić, po prostu on ma opóźnienie jakieś w tych hamulcach czy coś, ja po prostu mam go serdecznie po dziurki w nosie. Na razie zostawimy tutaj tego Fenda. Weźmiemy sobie tutaj naszego Zetora. Słuchajcie, kupiłem taki opryskiwacz, za chwilę wam pokażę.
E, nie pamiętam, ile za niego zapłaciłem. Kompletnie nie pamiętam. Dobra, odpalisz ty w ogóle dzisiaj? Pa. Czekajcie, może zimny. Na ssaniu. O! Teraz poszedł. Przegazujemy go trochę. Dobra. Także on będzie niedługo szedł na sprzedaż, ale myślę, że też coś polskiego, jakąś polską maszynę weźmiemy. Słuchajcie, tam stoi, zobaczcie, nasz e, opryskiwacz. Bardzo fajny zresztą. Podczepimy go. Dużej pojemności on tutaj, wiecie, jakiejś tam nie ma. Ale zawsze coś. Czekajcie, podjedziemy sobie tutaj, go napełnimy. Tu mam beczki z herbicydem. <coughs> Dobra. czterysta litrów, no tak powiem, mam przyzwoicie, no wystarczająco, nie? Dobra. I lecimy z tymi opryskami, słuchajcie. A, trawę sobie też zwiozłem. Znaczy się siano. Bo tam z tej łąki, wiecie, łąkę skosiłem, to siano było. Ale siano praktycznie wszystko wrzuciłem <clears throat> od razu do krów, do byków tam na pastwisko. Tam jest chyba osiemdziesiąt tysięcy litrów tego. E, wszystko, żeby one już miały na długi, długi czas, nie? Także <clears throat> już przynajmniej nimi nie będę musiał się przejmować na, e, na długi czas. No i zobaczymy, słuchajcie, lecimy z tymi opryskami. Chociaż tutaj tych oprysków tak za dużo też nie ma. Tych chwastów. Przynajmniej ja nie widzę. Może gdzieś tutaj na środku. Tylko najgorsze, że teraz nie widać, gdzie ja robię te opryski. Najwyżej potem jak wyrosną jeszcze większe, <clears throat> to się wtedy jeszcze raz zrobi. Jeszcze raz się spryska. Niby troszkę jest.
No i wiecie, mam trochę pomysłów tutaj na tą serię. Wy możecie dać znać... O kurde. Patrzcie, te, teraz nie podjadę tym, nie? Ja pierdzielę, nie? Widzicie, to jest właśnie te badziew. Czekajcie, zapnę napędy, może podjadę na napędach. Kurde, właśnie to jest to, nie? Wciskasz hamulec i to w ogóle nie jedzie, nie? Nie zatrzymuje się po prostu, nie? I to jest ten problem. Możecie dać w komentarzach, na co wymienić tego, tego, tego złoma, nie? Bo to już inaczej nazwać nie mogę. On mnie po prostu denerwuje, ja go wystawię na sprzedaż, nie wiem. Poszukam coś w takich samych pieniądzach gdzieś mniej więcej. Żeby to też gdzieś tak, żeby koło siedemdziesięciu koni miało. Możecie dać znać jakiegoś Zetora czy coś, bo naprawdę to jest, to jest, to jest, to jest jakaś pomyłka, nie? Ten traktor, nie? Nie chcę go tu, bo tylko męczę się z nim i ten. Dajcie znać, czy macie jakiegoś takiego e, czy Ursusa, czy Zetora, czy coś polskiego, czy jakiegoś, nie wiem, starego Deutz-Fahra. Nie musi być to nowa maszyna, aby, wiecie, miała mniej więcej yy, gdzieś tam około siedemdziesięciu koni, żeby to było pociągowe. Jak będzie miało tuza z przodu czy coś, to jeszcze lepiej. Ale dajcie znać, nie? Czy, czy to w ogóle coś takiego jest, bo to... Kurde, przecież tym się nie da jeździć, nie? To jest normalnie masakra jakaś, nie? Dobra, przejedziemy tutaj po tych opryskach jeszcze. Nie do końca tylko widać, gdzie te opryski są, słuchajcie. O, tak może z takiej kamery byłoby trochę widać. Chociaż też nie za wiele.
Chyba żeby zobaczyć sobie mapkę jeszcze. Czekajcie. Sprawdzimy sobie mapę, zobaczymy, jak to wygląda. To jest pole pięćdziesiąt jeden. E, rośnie zachwaszczenie. A, jednak jest, widzicie? Jednak trochę tego zachwaszczenia tutaj jest. No dobra. Lecimy, no nie ma co, nie? W Farmingu dwadzieścia pięć mogłaby właśnie być mapka tak samo jak do precyzyjnego rolnictwa, nie? Że, że ten, że pokazywałoby właśnie nam zachwaszczenie i tak dalej. To by było coś ciekawego, powiem wam. Coś, co na pewno ułatwiłoby rozgrywkę. Ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Dobra. No, także liczę na wasz, na wasze, na wasze komentarze, że dacie znać tutaj, jakiego tutaj, e, jaki tu ciągnik kupić. Bo naprawdę, ja bym chciał coś wymienić go. Nawet powiem wam, wymienię się z kimś. Jeszcze dopłacę, jak będzie trzeba, nie? Żeby ten, żeby po prostu zamienić się na jakiś ciągnik, nie? Żeby tylko w miarę sprawny był, nie? Może być nawet zagraniczny, no nie musi być polski. No chciałbym polski, żeby to, wiecie, by ten klimat polski był tutaj utrzymany, ale jak już nie będzie nawet polskiego, no to wiecie, wezmę cokolwiek, nie? Tylko żeby to po prostu było, żeby to działało, nie? Bo póki co, to tutaj masakra jest jakaś, nie? Dobra. Przejadę tu jeszcze raz, wiecie ile tu jest tych chwastów. A potem najwyżej sobie jeszcze, jak już ten, jak już yy, wyrosną troszkę bardziej, to jeszcze raz najwyżej tutaj objadę tym, chwa-, tym chwastownikiem, no bo teraz, nie chwastownikiem, tylko opryskami, bo teraz to wiecie, mało widać tego, nie? Mało, mało, malutko, malutko widać. Tutaj jest żyto posiane, to wiecie, też tak nie widać na tym życie tych chwastów. Dobra. Dobra, słuchajcie. Se dokończę później jeszcze to poza odcinkiem może. Pomyślę.
Jeszcze w planach mam e, gnojowicę na, na pola. Gnojówkę śmierdzącą. Tak na górce to <clears throat> gospodarstwo <clears throat> bardzo fajnie wygląda, nie? Dobra. Tu sobie jeszcze może napełnię. Od razu. O. Zobaczcie, i za ten badziew, ja bym ten badziew sprzedał. Ile ja bym za niego dostał w ogóle za ten badziew? trzydzieści tysięcy. To tak coś mógłbym... Jakieś takie, nie wiem, no coś, coś tutaj bym na pewno znalazł, no. Mm. To też taki sam badziew. O, zetorki, zobaczcie, na przykład są takie. O, siedemdziesiąt siedem koni też, takiego zetora. Może. Co wy na to? O. Już to by inaczej wyglądało, nie? Wiadomo, no mniej, mniej jedzie, mniejsza prędkość, chociaż to tylko trzy, trzy kilometry na godzinę mniej jedzie, także to też nie, nie ma jakiegoś wielkiego szału, ale już by zawsze to inaczej wyglądało, nie? Bo to, to mówię wam, to, to jest normalnie jakaś masakra, nie? <clears throat> No dobra. Dobra, słuchajcie. E, jedziemy po naszą beczułkę. Kręcimy się? Kręcimy się. Jak wygląda nasz obornik? No jest trochę obornika. I nasza gnojowiczka. Troszkę gnojowicy się nam tutaj też zebrało. Dobra, trzy i pół tysiąca litrów. No to jedziemy, nie? Rozsiejemy tam gnojowicę na polu. A w sumie na łące, bo to na łąkę najbardziej nam chodzi, żeby tą y, gnojówką nawieść.
I już kolejna praca też będzie wykonana. Tam widzicie, tam gdzie wapno rozsiane jest na tej łące. <clears throat> To jest na razie nasza jedyna łąka. Ale powiem wam, że ostatnio tutaj chciałem, to wyszło mi, nie wiem, chyba dziesięć kost, dziesięć belek. Że powiem wam, całkiem przyzwoicie to poszło, nie? Dobra, czekajcie, tutaj... A, rozłożyć trzeba. Dobra. Jak to wygląda? O. Bardzo fajnie. No i lecimy. No i niech tutaj rozwiezie nam konkretnie, wiecie, ja tutaj nie muszę, tu nie musi być konkretnie na ten podwójna dawka ani nic, tylko po prostu tak wiecie, żeby troszkę to było. Wiadomo, że tu nie musi być aż na zielono się świecić na tej mapce, ale tak właśnie na e, na żółto, na pomarańczowo to jest akurat, nie? Ja w ogóle nie wiem, czy ja mam aż tyle, słuchajcie, tej gnojowicy, żeby tak dać podwójną dawkę. A jak dam, czekajcie, w ogóle jak, jakbym dał podwójną dawkę. Eee, nie, to nie można dać podwójnej. Czy można? Czekajcie. Nie, nie można dać, nie? Tylko jest dezaktywuj. Dezaktywuj. Eee, automatyczną. To można dać tylko po prostu większą dawkę. No ale nie, no to niech będzie automatyczna, bo to wiecie. Zmień wartość azotu. Dobra, czyli mamy... Czyli musimy jeszcze raz pojechać napełnić beczułkę, dobra. No i git jest, dobra. To jedziemy. Mała trochę beczułka, wiecie, ta trzy i pół tysiąca litrów tylko. Ty zejdź, bo cię rozjadę, hopie. Gdzie ty łazisz tutaj? Gościu bananowy.
Znalazł se miejsce do zabawy. Pod kołami traktora. Dobra, ciekawe, czy starczy mi na całą łąkę tej, tej gnojówki. Ile tu tego jest w ogóle, nie? Dobra, mamy trzy i pół. Kolejne. Jak nie starczy, to nie starczy, słuchajcie, no damy tam tylko tam, gdzie e, gdzie będzie, gdzie wystarczy, nie? A jak nie starczy, to trudno. Dobra, zaczniemy od tego samego miejsca może, co? Bo gdzie to było? Tutaj. O. I tutaj sobie przejedziemy w ten sposób. O. Także powiem wam, że jak tutaj łąka dobrze, dobrze naazotowana, dobrze <clears throat> właśnie na ten, dobrze nawieziona wapnem i tak dalej, to ona tutaj sporo nam odda. To jest dziesięć kostek nam odda co trzy miesiące, to jest dużo, wiecie, to, to nie jest mało, to jest naprawdę, to jest naprawdę dużo. Tym bardziej, że ja będę chciał tylko siano tutaj robić, a z czasem będę chciał też troszkę kiszonki zrobić, ale to będę musiał owijarkę sobie kupić i dziesięć beleczek owinąć od czasu do czasu to też nie jest dużo, nie? Tym bardziej, że kiszonką będę chciał karmić nasze yy, krowy w, w oborze, nie? Tam będę chciał właśnie kiszonką yy, je karmić. Dobra, słuchajcie, jeszcze raz pojedziemy po gnojowice. Bo tutaj można kiszonką, wiecie, kiszonka odda tyle samo co siano, e, czyli osiemdziesiąt, e, osiemdziesiąt procent tak jakby. No a później z czasem kiszonkę właśnie z sianem mieszać do T M R-u, nie? Wtedy, wtedy odda nam e, sto procent tutaj po prostu tego wszystkiego, nie?
O, to już jest wszystko, patrzcie. dziewięć, dwa dziewięćset. To cała gnojowica, wiecie, no nie mamy dużo krów, nie, to też nie ma się co dziwić. <clears throat> Te raptem ile tych krówek jest? pięć. To też nie zdążyło się jeszcze tak naprawdę tutaj nic nazbierać, ale e, tak jak mówię, no ile, ile tu będzie łąki <clears throat> tym gnojowicom nawiezione, tyle będzie. Ja tam nie będę, wiecie, e, nie chodzi o to, żeby to było dokładnie, chodzi tylko o to, żeby to było, miało jakieś e, ręce i nogi, żeby to jakoś miało sens. Ale tak jak mówię, to nie są żadne zawody w nawożeniu ani nic, więc ja tutaj się nie zamierzam tak mocno skupiać na tym. O, tutaj trochę damy. Tu przejedziemy. Wiecie, jak rolnik jedzie, to też nie jedzie <clears throat> od krawędzi do krawędzi, kiedy ta gnojowica leci, tylko po prostu sunie tak jak przez łąkę, tak jak, e, tak jak widzi przed siebie i tyle, tak? W jednym miejscu nawiezie więcej, w drugim mniej. Jakby nikt nie ma do niego o to pretensji, nie? Dobra. Ale na tej mapce, zobaczcie, yy, tej minimapce bardzo, bardzo dobrze to wygląda, nie? Nie wygląda to źle. No tutaj kawałek został na środku. No trudno, słuchajcie, nie ma gnojowicy, to nie ma, no nie będę, wiecie, jakby ten, nie? Chciałem tutaj gdzieś kupić też jakąś gnojowicę od jakiegoś sąsiada czy coś, ale niestety nikt <clears throat> takiego, e, że tak powiem, płynnego złota nie posiada. Mm. Także słuchajcie, to by było powoli na tyle. Ja będę się z wami powoli żegnał, a was proszę, żebyście w komentarzu dali znać, jaki traktorek widzielibyście tutaj na e, gospie, czy to polski, czy to nie polski, co to by było e, za tego Ursusa, bo ten Ursus normalnie mnie dobija. Także słuchajcie, ja was zostawiam o z takim oto obrazeczkiem, bardzo fajnym zresztą, beczuszka Joskina, malutka. I zapraszam was do kolejnego odcinka. Zostawcie jakiegoś lajka, zostawcie jakąś subskrypcję po sobie i trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć, hej!